Tak oficjalnie chcieliśmy Was przywitać przed naszą wyprawą do Baku. Tak jak żeśmy sobie rozmawiali w Koszycach, czy jeszcze na zgrupowaniu naszym w Ustroniu. Wiemy, chłopaki, po co jedziemy, będziemy sobie jeszcze indywidualnie porozmawiamy już na miejscu. Z racji tego, że do naszego sztabu dołączył trener Arkadiusz Białostocki, będzie odpowiadał tutaj za naszą trójkę bramkarzy na tym turnieju.
Część z Was znam, część z Was kojarzę, część na pewno poznam, także trenerze bardzo dziękuję, a tak od siebie zrobię wszystko, żeby ta, co potrafię, żeby ta nasza przygoda, tak jak mówię, trwała do pierwszego, nie krócej.
Panowie, i tak, teraz plan, no, teraz do autokaru się pakujemy, jedziemy na lotnisko.
Dobra, Niko, krótkie pytanie. Finał Ligi Mistrzów. Inter z kim gra?
Z PSG.
Twój wynik?
2-0 PSG.
PSG 3-1.
2-1 Inter.
2-0 Inter.
Wynik finału Ligi Mistrzów.
3-2 Inter.
Kubuś?
3-0 Paris Saint-Germain.
Tomek, wynik finału Ligi Mistrzów.
Ale futsal, tak?
Może być, dawaj.
No to Palma wygra.
Już wygrała chyba.
A no tak, przecież był. Dobra.
Ale trafił!
To ten. Inter, tak? Nie, PSG 2-1. PSG 2-1.
Scotty?
PSG 2-1.
2-1 dla Barcelony. 2-1 PSG.
A ty, Michał, kogo obstawiasz?
Forza Inter. Gondi, kogo dzisiaj na kawkę nakręcisz?
Właśnie tutaj muszę znaleźć słabe ogniwo, już widzę dwójkę, dlatego zaraz za nich się wezmę. To co, panowie, gramy o coś? O 300 euro. O Pepsi, dobra, to jest to. To kto jeszcze o to gra? No to gramy tak, dwóch ostatnich dla dwóch pierwszych po coli zero. Pepsi zero. Ty, słuchaj, no dobra. To po trzy strzały mamy.
Dobra.
Dobra, to jedziemy, zaczynaj.
Raz.
Ale zaczęli! Ale zaczęli!
Czyli co? Nudy?
Czyli kola zero standardowo. Zaczęliśmy nowy sezon.
Pierwszy dzień już zarobieni.
Na szybciutko, nie?
Chciałem zauważyć, że strzał poprzeczkę też strzał niecelny.
Panowie, 60 minut zajęć. Zaczynamy sobie teraz w części wstępnej, tutaj rozgrzewka w formie kriopasingu, aktywacji z trenerem Bartkiem. Potem podzielimy się na dwa siedmioosobowe zespoły. Stały fragment gry w formie ścisłej. Następnie trenujemy sobie już nasze wyjścia z podpressingu. 10 minut, wszystko zakończymy 15-minutową grą. Wszystko w 60 minutach. Proszę Was o to, żebyśmy szybko przechodzili z ćwiczenia na ćwiczenie, bo ten czas mamy treningu ograniczony, dobra? Chłopaki, ostrożnie, jesteśmy po podróży. Że szczególnie to zaangażowanie, żeby było duże, ale też dbajcie o swoje nogi. Jesteśmy, wiecie, pierwszy dzień, spokojnie, dbajcie.
Powalcz, tu coś boli? Jeszcze, jeszcze. O kurwa, dobra. Nic tam się nie odezwało. Dobra.
A którą łyżę masz tą stłuczoną?
Właśnie. Tylko tak od wewnętrznej stronie.
Od wewnątrz.
Tak.
Rozmowy w fizjopokoju. Cristiano CR7, może się rozluźnić. Cristiano.